Ave, moi drodzy widzowie, w Zagrajmy w Total War Rome dwa. Z tej strony Andzia i zaczynamy ten nostalgiczny projekt. Szczerze powiedziawszy, zawsze jak widzę to intro, to od tej gry nie chciało mi się teraz. Nie, że nie chciało mi się teraz, po prostu ja chciałem dostosować jeszcze ustawienia dźwięku do gry, do nagrania, ale pierwszy raz jak odpaliłem Rome dwa, to wspomniało mi się, jak w dwa tysiące czwartym to było. Tak, w dwa tysiące czwartym. Jak raptem miałem ile jeszcze wtedy? To jest dwa tysiące czwarty to jest dziewięć lat temu, czyli mając jeszcze jedenaście lat miałem wtedy? Dobrze, mniejsza o to. Ile miałem lat, ale jedenaście? No jest... Wtedy zagrałem po raz pierwszy w Rome Total War. Wtedy jeszcze tytuł był, najpierw było seria, czyli Rome, a to znaczy nazwa serii Total War był dopiero po nazwie konkretnej, czyli najpierw był Rome Total War, później był Medieval dwa Total War i krótko mówiąc, ja pierdzielę, ja szczerze powiedziawszy, ja grałem od, zaczynając od Rome Total War, poprzez Medieval dwa, poprzez Empire, poprzez Napoleon, poprzez Shogun dwa. Ja grałem każdą nacją, w każde D L C, w każdy dodatek, oprócz ostatniego do Shoguna, czyli do upadku samurajów. Po prostu nie miałem chęci po prostu, żeby zagrać ostatniego samuraja w, w uniwersum Total War. E, he? Silesia? O, dobrze, mm, teraz właśnie tak patrzę na mapę i tutaj właśnie widzę Silesia. Dobrze. Eee, słowem wstępu jeszcze chciałbym, oczywiście wam pokażę typowo grafikę, opcje zaawansowane. Ja dałem wszystko na maksimum, prawie czego będę dostosowywał, ale wątpię, że będzie to konieczne, chociaż jakość trawy zawsze idzie troszkę obniżyć. Jeśli mamy dźwięk, to widzicie, jak to wygląda. Sterowanie nic nie zmieniło, interfejs bitewny tak samo, tak samo, tak samo. Encyklopedia jest pod F jeden, jeśli się nie mylę. Owszem, się przyda. Eee, ja zbytnio dużo nie oglądałem na trailerów. Mi potrze- ja potrzebowałem tylko chyba pierwsze dwa, trzy trailery od Rome dwa i bez dwóch zdań zamówiłem pre-order, więc na szczęście na forum, w którym ja aktywnie uczestniczę, polskie forum oficjalne do Rome dwa, czyli e, forum kropka total war kropka org kropka p l, e, mistrz krótko, czyli właściciel serwisu, czytaj e, Obi-Wan, bo tak się facet nazywa, e, zasponsorował po prostu obniżkę w sklepie Move dla wszystkich użytkowników, więc serdecznie dziękuję za obniżkę, mistrzu. I co teraz jeszcze powiedzieć słowem wstępu, tak. Jak już mówiłem, wielkim sentymentem darzę Rome dwa, w ogóle całą serię Total War, chociaż Shoguna jeden i Medieval jeden nigdy nie grałem. I jakoś to jest ciężko dla gracza w coraz to starsze gry, to znaczy przed swoją erą grać. Owszem, ja grałem na Amidze i tak dalej, ale to już są niepamiętne czasy prawie, że. Słowem wstępu jeszcze powiem tyle, że prolog już rozegrałem po prostu, żeby się troszkę zaznajomić, ponieważ ja nie oglądałem na bieżąco walkthrough i ani gameplay, ani nic, po prostu ja obejrzałem tylko dwa, dwa, może trzy pierwsze trailery, resztę się dowiedziałem poprzez forum i szczerze powiedziawszy musiałem, musiałem na własną rękę zaznajomić się z mechaniką gry, czyli technologiami, dyplomacją, jak to wygląda teraz wszystko w odróżnieniu do Shoguna dwójki. Więc prolog, krótko mówiąc, nie zobaczycie, ale krótko mówiąc, wszystko tam ja już skończyłem w prologu. Bitwy historyczne. Las Teutoburski, Kartagina, Nil, Rafia. W Rom jedynce był Las Teutoburski i Rafia były, ale już Nil i Kartagina już niestety nie była, nie były. Co jeszcze tu mógłbym powiedzieć? Owszem, ten, to nie jest pierwsza kampania, to nie będzie jedyna kampania, którą rozegram w ramach Rom dwójki, ale ja, z, mój stary znajomy z forum właśnie zapytał, czy nie chciałbym z nim zagrać, więc prawdopodobnie zaraz będę też nagrywał koopa. Dobrze, co wielce, co jeszcze miałbym powiedzieć? Owszem, nowa kampania i ja mam oczywiście państwa greckie D L C. Otrzymałem i teraz właśnie jest teraz kwestia, jaką nacją zagram? Rzymem, Kartaginą, Partią czy Pontem, mm, Icenami, Arwen, Arwernami, Macedonią, Egiptem, Swebami, Spartą, Epirem czy Atenami. Powiem wam tak, mówcie co chcecie, mówcie, że w Skyrimie, w projekcie w, w, opowiedziałem się po stronie Imperium, jakie, po Imperium, po cesarstwie, ale ja w swoją pierwszą kampanię w Romie jedynce rozegrałem jako ród Juliuszy. Możecie się wadzić, czy fiolet, czy czerwień jest oficjalnym kolorem starożytnego Rzymu. Cholera z tym. Po prostu ród Juliuszy bardziej mnie ciągnął, nie wiem dlaczego. I w sensie ród Juliuszy w Romie jedynce, bo tutaj są, mamy dom Julii, dom Junii, dom Kornelii. No. Więc to już się pod, nie podlega żadnej kwestii, że ja będę Rzymianami w tej kampanii grać. Więc kwestia tylko jest teraz, jakim domem będę grał. Więc Rzymianie, jak twierdzą, wywodzą się od samego Herkulesa, Romulusa, Remusa, wiadomo. Ja kiedyś całe sprawozdanie na ten temat pisałem w liceum, na temat po założenia Rzymu, więc Chleb i igrzyska. Plus jeden żywności we wszystkich prowincjach. Rzymskie legiony. Plus jeden poziomu doświadczenia werbowanych oddziałów rzymskiej piechoty. Uuu, to jest dobre. To jest dobre. Dlaczego? Fenickie tradycje, najemne handle. Dlaczego? Ponieważ drugi punkt jest taki, że w, dla mnie ja mam bardzo, ja jestem bardzo specyficznym graczem. Ja nie gram multiplayer w sensie bitwy, jak to jest wielka tradycja w Total War, że multiplayer. Ja jestem graczem, który jak gra solo, bo ja mało co grałem w koopa z kimś w kampanię. Ja jedynie gram w kampanię online na bazie Medieval dwa. W sensie, no, Medieval dwa, y, kampania online to jest y, kampania typu hot set, czyli musielibyście sprawdzić na forum, jak już mówiłem, forum kropka total war kropka org kropka p l. Ale mm, o co chodzi? Jak ja gram solo, to ja preferuję bardzo specyficzną armię. Generał, dużo piechoty, dużo jednostek strzelniczych, mało kawalerii. Kawaleria tylko w bardzo specyficznych sytuacjach tylko używam w ogóle, więc ja preferuję bardziej e, bardzo, no, spieszone jednostki. Co jeszcze mógłbym powiedzieć? Oczywiście spodziewajcie się, że ja będę opowiadał się po bardzo silnej gospodarce, czyli ja wychodzę z założenia. Silna gospodarka, dużo forsy, dużo wojska, ewentualnie gdzieś szybko zwerbować na wszelki wypadek. E, jeśli najpierw pójdę w priorytetyzację wojskową, to wiadomo, to pójdzie najpierw e, mało forsy, słaby rozwój, to jest po prostu e, bardzo szybko mo, e, odbije nam się to szczkawką. E, co jeszcze chciałbym powiedzieć? Aha, ja będę priorytet, ja jestem typem gracza, który preferuje na jeden front walczyć. Jeśli mam wojnę na wielu frontach, na pozostałych defensywnie i zbierać tam wojska, wzmacniać się, ale nie ruszać. Dopiero jak jeden front przełamiem i już tam będzie spokój, to dalej, więc... Dobrze, i z kwestii technicznych, co jeszcze mógłbym powiedzieć? Aha, zamiast SteelSeries Ikari ja mam teraz SteelSeries Sensei Raw. I szczerze powiedziawszy, świetna myszka. Nawet na SteelSeries Q C K, czyli szmaciance. Dobrze, i teraz przechodzimy do meritum sprawy, czyli Dom Corneli, Dom Julii czy Dom Junii? Mm. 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 Właśnie teraz patrzę, co, jakie są premie? Zarządcy plus trzy do wysokości podatków, dobrze. Pogarda dla plebsu, kara, kara do ładu publicznego.
Uuu, to jest niedobre, to jest niedobre. Tutaj właśnie ład publiczny ma, jest bardzo delikatny. Frakcjami helleńskimi nie chcę z nimi zbytnio sojusz, owszem, tymczasowo, ale co tu mamy? Julii, ucisk kulturowy plus dwadzieścia pięć do negatywnego wpływu na ład publiczny z powodu obecności obcych kultur. Romanizacja plus cztery do szerzenia kultury, czyli to jest jakby neutralizuje się nawzajem. Pogromcy barbarzyńców plus dziesięć. Mm, ciekawe. Dom Juni, założyciele, premia do ładu. U, u. Umiarkowana kara, zdolni robotnicy. No właśnie, Dom Julii czy Dom Juni? Raczej z powodu sentymentu do frakcji Juliuszów w Rom jedynce pójdę domem Julii. Więc do szerzenia kultury. W ustawienia kampanii. Poziom pomocy brak. Pokaż wszystkie... Zawsze idzie wyłączyć. Damy niski. Poka pokaż wszystkie ruchy, tryb realizmu. Do mapy taktycznej wskazówek konceptowych. Utracisz możliwość poruszania kamery jest możliwe w promo... Nie. Ograniczenie czasu bitewnego? Dobrze, niech tak będzie jak to jest. Warunki zwycięstwa. Zwycięstwo militarne. Opanuj bezpośrednio poprzez protektoraty lub sojusze militarne sto czterdzieści osad. Ale przypominam, jedna prowincja może do czterech, do czterech osad. Razem ze stolicą prowincji, więc... Jeśli... Ale wątpię, żeby każda prowincja miała po cztery. Zająć bezpośrednio lub przez satrapy lub sojusze solitarne całkowitą Brytanię, Afrykę, Armenię, Akwitania. Oni chcą, żebyśmy zdobyli taki teren, jak Imperium Rzymskie w swojej glorii, w swoim najlep- w najlepszym momencie, w swoim złotym wieku za mojego imiennika, cesarza Hadriana miała. Hadriana czy Trajana? Trajan zdobył Dakię, więc Dację, czyli dzisiejszą Rumunię. Utrzymaj sto czterdzieści oddziałów, czterdzieści jednostek morskich. Wow. Zwycięstwo ekonomiczne, tak czy owak oni żądają. sto czterdzieści, dziewięćdziesiąt osad. Stosunki handlowe. A, to jest kulturowe. Powiem to tak. Militarnie będę próbował zdobyć wszystko, jak na Rzymian się... Jak Rzymian powinien. Ale będę rozwijał ekonomicznie i kulturowo, ale zobaczycie sami. Dobrze, dom Julii. Więc poziom wyzwania U. A może początek łatwy, chwileczkę, ale jak są z początkami? Trudny, trudny, normalny, łatwy. No dobrze, ja gram na ślepo, więc damy. Na pewno rozumiem, że łatwy, no, <laughs> możecie zapomnieć, że łatwy.
Więc normalny, trudny, bardzo trudny, legendarny. Coś mi śmierdzi, że będę grał na legendarnym jakąś kampanię i będę to nagrywał. Więc jest jakaś anotacja? Własny zapis nie jest możliwy, pod, w trakcie, podczas przerwy w bitwie nie można wykazywać. Dobrze, normalny dajemy, więc Dom Julii zaczynamy. Wrogowie, którzy lękają siebie nawzajem, pomyślą dwa razy nim zaatakują. Hermokrates, syrakuzański, syrakuzański dowódca, zmarł czterysta siódmy rok przed naszą erą. Czyli jeszcze zanim Syrakuzy upadło. Podczas oblężenia Syrakuz zginął Archimedes, jeśli się nie mylę, więc... W Romie jedynce było coś takiego, że najpierw była, jeśli to jest rzymska sentencja, paremia, to była jeszcze łaciński odpowiednik, z łaciny jeszcze napisany. W kolejnej bitwie jednostek... Hmm, tu już jest typowa wskazówka. Ukryty talent jest nic nie warty. Neron, cesarz rzymski, czyli ten, co podpalił Rzym. Eee, ale wiadomo, większość współczesnych miast Europy musiała zostać spalona kiedykolwiek, żeby zostać porządnie odbudowana. Patrzcie Lizbonę ze swoimi szerokimi...
You are at war with the Etruscan League.
O.
March north and capture their territories. This will allow you to consolidate Italia and ensure the safety of Roma. You must wage war if you hope to extend your dominion. Syracuse and Carthage own territory in Magna Graecia, so conflict with them is inevitable if you wish to expand across the Mediterranean. Otherwise, they may prove useful allies against Etruria or the Gaulish tribes to the north. Come what may, Rome will triumph.
Okej. Okej. Nowy cel. E, Audaki... Auda... Nie, nie, ja nie miałem łaciny na studiach, na obecnych studiach. Audacibus anue coeptis, nie wiem, przyczułej do wielkich czynów, wszelkie mają skromne... Zdobyć bezpośrednio poprzez satrapię cokolwiek. Aha. Mamy rozszerzyć po prostu o dwie prowincje. Dobrze, więc to jest Rzym. Neapolis mamy cztery. Cztery, cztery nawet. Cztery prowincje mamy.
Commander.
Tutaj wodza.
Ready for orders.
Mamy flotę. Atalia, Liga Etruska. To jest Kartagina, owszem. Hmm. Chwileczka tylko. Myślę, że teraz F P S-ami będzie lepiej. Wyłączyłem S S, S S A O.
At your command.
Dobrze, my mamy tutaj dwóch Hastati, Velites, Leves. Hastati i Velites byli już w Romie jedynce.
As the main administrative center in a region, the settlement contains both trade and.
Okej. Okay. Ukryj rady. Do widzenia. Doradca, encyklopedia, czat, menu. Dobrze, najpierw politycznie się rozejrzymy. Co tu mamy? Mamy Epir, mamy e, niechęć, niechęć kulturowa, aha. Nieprzyjazny. Ma, nie mamy ciekawy start. Prowa- prowadzę handel już z... Nie, z kim ja prowadzę handel? Nie. Z nikim. Produkcja oliwy z oliwek, aha. Dobrze. Mm. Dobrze, zagadamy do Kartaginy najpierw.
Carthage welcomes you. You have our rapt attention.
Pakt o nieagresji. Dodaj propozycję, zerwij e, umowa handlowa. Umowa handlowa. Szanse powodzenia.
Trade with your people would be of little benefit.
Okej, nie chcą handlu. Sparta. Jesteście daleko.
Greetings, my friend. You have my ear for your speech, and if it profits my people, agreement too.
He? Dlaczego nie mogę im uczynić protektora dołącz do wojny, sojusz, zerwij, zerwij umowę. Okej, nie mogę, a z Atenami mogę.
Greetings. We are civilized folk, so you may... You would not sell...
Okej. Okay. Aha. Możesz prowadzić handel. Jak z...
You have my attention. Speak, and try to do it well, for diplomacy there will be no... Tr
O, rzucają handel. Uuu, skubańcy. Liga Etruska, jesteśmy w wojnie. Ardiajowie.
I am honored to receive this embassy, and will listen with interest. My people are well...
A, już była umiarkowana szansa, ale nadal nie chcieli. Syrakuzy. Eee, już prowadzisz handel z nim.
Greetings. We are civilized folk, so you may...
Ready for orders.
Okej, zaczniemy od rozbudowy Rzymu. Eee, co tu mamy? Możemy rozbudować już o jedno pole. Możemy Neapolis rozbudować. Hmm, brzmi ciekawie, brzmi ciekawie wszystko. Tylko mnie kusi. Ja mam najpierw wojnę z...
Yes.
Kwadrymera szturmowa, legioniści, uuu. Okej, ja zrobię coś takiego tylko. Tylko że mam wojnę już, ja muszę najpierw ogarnąć wszystko, misja wyznaczona, siły militarne, prowincje, frakcje, to nie jest ważne, mnie tylko tutaj będą informacje o zdarzeniach przydatne.
Ready for orders.
Wytyczenia. Cele końcowe mnie nie interesują. Handel i finanse, podatkowanie jest neutralne. O, dla oddziałów miotających. Dobrze, najpierw to damy. Z technologii, handel, wytyczenia, owszem.
Your orders?
I teraz tak, zrobimy
It is an honor to serve Rome.
We hunger for battle.
zrobimy teraz coś, wynająć najemników za sto osiemdziesiąt, to nawet, nawet poszłoby, lecz pole marsowe. Okej, rozbudujemy nasze finanse najpierw. Co tu uświęcona ziemia? Uświęconą ziemię już mamy, pole marsowe już też mamy, ale za to forum publiczne może się nam przydać. Co tu mamy? Brundisium. Tu już jest minus cztery do ładu ze względu na to, że e, smród, brud. Minus dwa do żywności. Ile ja mam żywność? Plus sześć. Nie najlepiej tak dalej. Mhm, a jesteśmy ta sama prowincja. Okej. Dobrze. Co teraz zrobię? Gdzie ja mam agentów?
At your service. Moving unseen.
Co mnie tam czeka?
In Rome's service I never tire.
Sabotaż wojskowy? A, szansa pięćdziesięcioprocentowa.
How may I serve you?
Sabotaż wojskowy też. Zatrucie pro... O, to, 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 to. Misja sabotażu. Sabotaż skrytobójstwa. Spróbujemy.
All mortals die. It could be worse. How can I be of assistance?
Okej. Więcej chyba agentów teraz nie mamy, więc... Dom Julii. Wpływ dwadzieścia dwa procent na senatorów. Naprawdę, rozbudowali Total War'a.
Commander.
Dobrze.